Szczęść Boże, witajcie, mamy dzisiaj czwartek, piętnastego stycznia. Posłuchajcie fragmentu z pierwszej księgi Samuela. W tym czasie Filistyni zgromadzili się, by walczyć przeciw Izraelitom. Izraelici wyruszyli do walki z Filistynami. Rozbili oni obóz koło Eben Haezer, natomiast Filistyni rozbili obóz w Afek. Filistyni przygotowali szyki bojowe przeciw Izraelitom i rozgorzała walka. Izraelici zostali pokonani przez Filistynów, także poległo na pobojowisku na równinie około czterech tysięcy ludzi. Po powrocie ludzi do obozu starsi Izraela stawiali sobie pytanie, dlaczego Pan dotknął nas klęską z ręki Filistynów? Sprowadźmy sobie tutaj Arkę Przymierza Pana z Szilo, ażeby znajdując się wśród nas, wyzwoliła nas z ręki naszych wrogów. Lud posłał więc do Szilo i przywieziono stamtąd Arkę Przymierza Pana Zastępów, który zasiada na cherubach. Przy Arce Przymierza Bożego byli dwaj synowie Helego, Hofni i Pinchas. Gdy Arka Przymierza Pana dotarła do obozu, wszyscy Izraelici wołali w radosnym uniesieniu, aż do, że aż ziemia zadrżała. Kiedy Filistyni usłyszeli głos okrzyków, mówili, co znaczy ów głos tak gromkich okrzyków w obozie izraelskim? Gdy dowiedzieli się, że Arka Pana przybyła do obozu, Filistyni przelękli się. Mówili, ich Bóg przybył do obozu. Wołali, biada nam. Nigdy dawniej czegoś podobnego nie było. Biada nam. Kto nas wybawi z mocy tych potężnych bogów? Przecież to ci sami bogowie, którzy zesłali na Egipt przeróżne plagi na pustyni. Trzymajcie się dzielnie i bądźcie mężni, o Filistyni, żebyście się nie stali niewolnikami Hebrajczyków, podobnie jak oni byli waszymi niewolnikami. Bądźcie więc mężni i walczcie. Filistyni stoczyli bitwę i zwyciężyli Izraelitów, tak że uciekł każdy do swego namiotu. Klęska ta była bardzo wielka. Zginęło bowiem trzydzieści tysięcy izraelskiej piechoty. Arka Boża została zabrana, a dwaj synowie Helego, Hofni i Pinchas, polegli. Dzisiaj widzimy Izraelitów, którzy przegrali walkę z Filistynami. No i próbują zadać to pytanie, jaka jest przyczyna tego, że przegraliśmy? Ale nie poszukują odpowiedzi. Nie chcą się zmierzyć z prawdą, co jest przyczyną ich klęski, ich upadku. Tylko chcą natychmiast użyć Pana Boga do tego, żeby zatrzeć nieprzyjemne wrażenie, że coś jest nie tak, skoro przegraliśmy. Nie próbuj uciekać od trudnych odpowiedzi, ale w takich sytuacjach stawiaj sobie pytanie, co jest przyczyną mojego niepowodzenia, co jest przyczyną mojego upadku. Wytrzymaj i usłysz odpowiedź. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.